Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza i dziś kolejny film z cyklu Wybierz kartę. I dziś będziemy pytać kart, czy powinnam wdać się w romans z... I tu możecie sobie pomyśleć o danej osobie. Od lewej strony macie pierwszą, drugą i trzecią talię kart. Tak więc wybierzcie sobie talię kart, z której chcecie mieć czytanie. Przypominam, że czytania są dla subskrybentów, tak więc jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zapraszam. Daję Wam chwileczkę na wybór talii i zaraz zaczynamy. Jeżeli już każdy wybrał swoją talię kart, zaczniemy najpierw od pierwszej talii kart. Co tutaj karty pokazują? Czy powinnaś, powinieneś wdać się w romans z? Czy powinnaś wdać się w romans? Czy powinnaś dać, wdać się w romans? Ok, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszą talię kart, tutaj, kochani, mam takie wrażenie, że jeżeli chodzi o kwestię romansu, to jak najbardziej tak, ale nie w tym momencie. Karty pokazują, żeby z tą decyzją wstrzymać się z tego względu, że być może niektórzy z Was są jeszcze w formalnych związkach, tak więc czekacie na ten upragniony papierek, który będzie wskazywał, że teoretycznie już jesteście osobami wolnymi. I tutaj karty też mogą pokazywać, że osoba, o której w tym momencie pomyślałaś bądź pomyślałeś, ewidentnie coś do, do ciebie czuje i jak najbardziej masz szansę na stworzenie czegoś fajnego z tą osobą, na założenie nawet rodziny, na wspólne życie. Może nie powiem, że to będzie twój partner bądź też partnerka do końca życia, ale niewątpliwie będzie taki moment, że przeżyjecie ze sobą bardzo fajne lata. Tak więc jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszą talię kart, to jak najbardziej możecie wdać się w romans, z tym, że karty zalecają na obecną chwilę troszeczkę przeczekać, to nie jest odpowiedni moment, a później jak najbardziej tak. Tak więc teraz sprawdźmy następną talię kart. Co tutaj karty pokazują?
Czy powinnaś, powinieneś wdać się w romans z... Czy powinnaś wdać się w romans z... Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart, tutaj, kochani, karty może niekoniecznie pokazują, że jest to dobra decyzja. W każdym bądź razie to Wy będziecie się dobrze czuli z tą sytuacją, tak jakbyście Wy tego potrzebowali. Może osoba, o której w tym momencie pomyśleliście, jest takim waszym pseudo-ideałem i sam fakt, że wdacie się w romans z tą osobą, a będzie jakby spełnieniem waszych marzeń. W każdym bądź razie um, dobrze się będziecie czuli, um, poczujecie wreszcie, że, że tak powiem, żyjecie, a to będzie coś nowego w waszym życiu. Fakt faktem może być właśnie taka sytuacja, że większość z was e, myśli o tym jak na razie, chociaż wasze, że tak powiem, jakby takie standardy, jakieś takie wasze zasady może się to lekko właśnie kłócić z waszymi zasadami życiowymi. Tak więc tutaj karty pokazują, że mm, niekoniecznie to może być dobra decyzja, choć wy personalnie poczujecie się bardzo dobrze z tą zaistniałą sytuacją. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart. Teraz sprawdźmy trzecią talię kart. Trzecia talia kart. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą. Czy powinnaś, powinieneś dać się w romans z... Ok, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart, tutaj, kochani, mam wrażenie, że karty absolutnie negują waszą chęć wdania się w romans z konkretną osobą. Karty więc wręcz pokazują, żeby tak jakby przestać o tym myśleć i w pewien sposób inaczej się, że tak powiem, zaspokoić. To nie jest dobra decyzja. To nie jest dobra decyzja, jeżeli na przykład chodzi o ten moment, jeżeli chodzi o tą konkretną osobę, o której myślicie, to nie jest osoba do romansu. Tak więc dla Was najlepszą decyzją będzie po prostu e, e, o-, odcięcie się od, od nawet od tych myśli, żeby absolutnie nic w tym kierunku nie robić, nawet jeżeli to a, ta druga osoba daje Wam jakieś sygnały, że miałaby ochotę na coś, to też nie, a, absolutnie nie, nie wchodźcie w żadne takie jakieś, e, dziwne układy, bądź też nawet, nie wiem, e, jedną noc, która będzie, że tak powiem, tylko jedną, jedyną nocą, bo to może się źle dla Was skończyć. Tak więc jeżeli chodzi o trzecią talię kart, tutaj nie, nie warto wchodzić w żaden romans z tą konkretną osobą, o której sobie pomyśleliście. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze czytania i tak jak już wcześniej przypominałam, jeżeli macie jakieś propozycje do kart, jeżeli chodzi o pytania, to tutaj poniżej w komentarzach jak najbardziej możecie je zamieszczać, a ja w miarę możliwości czasowych będę starała się na nie odpowiedzieć. Tak więc dziękuję bardzo za dzisiaj i do następnego razu. Pa, pa!